Pytanie numer dwa. Antykoncepcja dla starszej młodzieży. Nie jestem na bieżąco z nowinkami w tym temacie, ale stwierdzenie córki, po co ma się truć, skoro można inaczej, mnie zastanowiło. E, jeszcze nie było e, czasu pogadać, ale domyślam się, że chodzi o tabletki, czyli o te trucie i prezerwatywy, jako że no nie trucie. Namawiam do wizyty u lekarza i dobrania najlepszej metody do zdrowia i wieku, ale póki co, jakie Ty masz doświadczenie w tej kwestii? No ja nie mam akurat córki, ale z perspektywy moich doświadczeń i przede wszystkim też jeśli chodzi o siebie, to tak, jak najbardziej wizyta u ginekologa. Przede wszystkim musisz jednak mimo wszystko porozmawiać z tą córką, zapytać wprost, co ma na myśli, bo jest mnóstwo teraz na rynku nowości, których nie było za naszych czasów, jak byliśmy nastolatkami, czyli jest taki krążek na przykład dopochwowy, który możesz sobie też aplikować i on tam uwalnia, tylko ochraniasz już jakby wątrobę, ale mimo wszystko te hormony są jednak dostarczane, ale tylko właśnie w tym miejscu działania, tak? No, może być plaster, tak? Mogą być zastrzyki, może być wkładka, aczkolwiek nie wszystko jest polecane dla tak młodych osób, tak? Dla młodzieży. Więc tutaj przede wszystkim i tak odsyłam do lekarza, ale najpierw, zanim tam pójdziecie, porozmawiajcie. I pamiętaj też, jako mama, jako rodzic, że nie wszystkie te metody chronią Twoje dziecko przed chorobami przenoszonymi, przenoszonymi drogą płciową. To też jest ważny aspekt, że nie tylko skupiamy się na tej ciąży, ale również chcemy chronić przed no, dosyć poważnymi i groźnymi chorobami, jakie właśnie przenoszone są tą drogą. I ja tutaj Tobie jako mamie przed wizytą u ginekologa z córką chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Chodzi o to, że lekarz ginekolog niech nie zapisuje środków młodej dziewczynie, która jeszcze jest często na etapie dojrzewania albo ten jej cykl się dopiero normuje, tak? Więc niech nie przepisuje na piękne oczy tych antykoncepcji, bo tak o, tylko kładź na to nacisk, aby lekarz zrobił jej badania. To jest mega ważne, ponieważ rozregulować może jej wszystko i